Kiedyś to miejsce było nazywane Perłą Mazur. Tłumnie przyjeżdżali tu miłośnicy sportów letnich i zimowych. Turyści chętnie zatrzymywali się w opuszczonym dziś ośrodku wypoczynkowym Rudka, mieszczącym się na działce o powierzchni blisko czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych. Ośrodek powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Za jego budowę odpowiadało Zjednoczenie Gospodarki Komunalnej Warszawa. Na wzniesieniu tuż nad jeziorem, wśród licznych drzew, wybudowano wówczas budynki o powierzchni około siedmiu tysięcy metrów kwadratowych. Cały obiekt składał się z dwóch dużych budynków z łącznikiem, w których mieściła się część hotelowa, kuchnia, duża restauracja, sala konferencyjna i sala zabaw. Obok głównych budynków Rudki mieszczą się garaże. Swoją drogą znajdujący się w nich kanał wygląda na wciąż używany przez okolicznych mieszkańców. Nieco dalej, wśród drzew ukryte są dwa mniejsze budynki, które uległy zawaleniu. Niestety nie dotarłam do informacji, które zdradzałoby ich przeznaczenie, ale być może mieściły się tam kolejne pokoje hotelowe. Malownicze tereny wokół ośrodka zachęcały do odwiedzania Rudki. W pobliżu funkcjonowały pola namiotowe i inne pensjonaty. Tętniło tu życie, a dziś poza śpiewem ptaków i świerszczami nie usłyszymy wiele, choć ta cisza jest zdecydowanie relaksująca.
Ośrodek wypoczynkowy Rudka został zamknięty około dwutysięcznego roku. Jeszcze przez dziesięć lat po zamknięciu w budynkach znajdowały się drzwi, okna, a nawet meble. W kolejnych latach wszystko zniknęło, a Rudka to dziś w zasadzie szkielety budynków. Na nielicznych ścianach zauważyć możemy jeszcze kafle. Pozostałe są pokryte graffiti i mniej lub bardziej wyszukanymi, niezliczonymi napisami. Po oknach zostały tylko dziury. Schody i balkony pozbawione zostały jakichkolwiek zabezpieczeń czy barierek. Wszystkie pomieszczenia są totalnie puste. Jedynie w dawnej kuchni znajduje się pozostałość po okapie i najprawdopodobniej winda, dzięki której na kolejne kondygnacje budynków można było przewozić przygotowane potrawy. Po dawnej Rudce niestety nie ma już śladu, nie licząc charakterystycznego napisu bądź neonu, który przed laty witał spragnionych wypoczynku turystów.